Zima to jest zdecydowanie najlepszy moment, w którym powinniśmy jeść cytrusy i używać cytrusów. W tym momencie właśnie one są najsmaczniejsze i najbardziej soczyste. Dlatego dzisiaj będziemy robić bardzo proste ciasto inspirowane Grecją, bo właśnie w Lidlu trwa tydzień grecki i będziemy robić ciasto z pomarańczy. Użyjemy greckiego jogurtu. Będzie bardzo prosto i naprawdę smacznie. To co, zaczynamy? Zaczynamy. Tak sobie sprawdzam, czy mam wszystkie składniki. Myślę, że wszystko już jest, ale nie ma jeszcze masła i jogurtu. Masło będziemy rozpuszczać, także nie musi być w lodówce. Jogurt się nam przyda, też nie musi być bardzo zimny, także może sobie tutaj poczekać. To co? Zaczniemy od przygotowania syropu. Do garnka wlewam sok wyciśnięty z pomarańczy, wodę i cukier. Wszystko zagotuję razem, żeby się nam pogotowało i w międzyczasie pokroję pomarańcze na plastry. Wybieram takie ładniejsze i mniejsze pomarańcze. Później plastry nie będą za duże i będą ładnie wyglądały na dnie formy. Pięknie pachną. Teraz tak naprawdę jest najlepszy czas na to, żeby używać cytrusów. Nie tylko pomarańczy, ale i cytryn, mandarynek. Wszystko smakuje teraz naprawdę bardzo dobrze. Zobaczcie, jak pięknie wygląda w przekroju. Syrop nam już się gotuje. Mogę teraz śmiało wrzucić do niego pokrojone plastry pomarańczy. Myślę, że dwie pomarańcze w zupełności wystarczą. Na wolnym ogniu pomarańcze niech nam się gotują około 15 minut. Nie będziemy ich za często mieszać, bo nie chciałbym popsuć tej struktury wewnątrz pomarańczy, czyli tego miąższu, bo to będzie nasza dekoracja na cieście. W międzyczasie rozpuszczę masło. Masła potrzebuję 100 gramów, czyli połowę kostki. Masło włożę do naczynka żaroodpornego i rozpuszczę je. Ja wykorzystam dzisiaj mikrofalówkę, ale wy możecie śmiało to w rondelku na ogniu bardzo małym rozpuścić. Dobra, masełko gotowe. Wszystkie sypkie składniki, czyli mąkę, mączkę migdałową albo zmielone migdały. Będę potrzebował sodę i proszek do pieczenia, łyżeczka proszku do pieczenia i pół łyżeczki sody. Wszystkie sypkie składniki sobie wymieszam. Mieszając suche składniki ze sobą przed dodaniem ich do ciasta, powodujemy to, że mąka na przykład nam się nie zbryli i nie będą takie powstawały takie kluski w cieście i to powoduje, że ciasto później będzie szybciej można przygotować i połączyć ze sobą wszystkie składniki. Dobra, do miksera lądują 4 jajka. Nie będziemy bardzo mocno ubijać jajek, nie będziemy ich tak bardzo, bardzo mocno napowietrzać. Chodzi o to, żeby się tak dobrze połączyły i delikatnie podbiły. Dobra. Nasze pomarańcze już są gotowe. Wyciągam je delikatnie, no może tutaj na sitko, niech troszeczkę jeszcze odciekną. Staram się, żeby nie popsuć, tak jak mówiłem wcześniej. Zobaczcie, cały czas się udało utrzymać strukturę pomarańczy i ten miąższ jest nienaruszony. Syrop później jeszcze dogotujemy, żeby on był bardziej gęsty, bardziej klarowny, ale to za chwileczkę, jak ciasto powędruje do piekarnika, wtedy zajmiemy się syropem. Słuchajcie, mamy gotowe wszystkie składniki. Wszystkie suche produkty są wymieszane w tej misce. Jajka z cukrem delikatnie podbite w tej misce. Jogurt mam gotowy. Jogurt grecki, bardzo fajny, gęsty. Potrzebujemy jogurtu greckiego 150 gramów, to są takie 3 porządne łyżki. I co? Działamy. Zobaczycie, jakie to proste. Moje ciasto pomarańczowe dzisiaj jest naprawdę bardzo proste. Kinga też przygotowała bardzo fajny przepis. Przygotowała mega proste i szybkie ciasto jeżynowe. Możecie sobie zerknąć do Kingi. Naprawdę fajny przepis. Pamiętajcie, że wszystkie cytrusy, których używamy do ciast czy deserów, musimy umyć w bardzo ciepłej wodzie, a nawet możemy wyparzyć na moment we wrzątku. Nie za długo, ale możemy coś takiego zrobić. Dobra, jajka z cukrem wymieszane. Do tego wlewam roztopione masło. I teraz będziemy dodawać sypkie składniki na przemian z jogurtem. Dobra.
Jedna, dwie damy od razu. Dwie. Zobaczcie, ciasto już ma taką fajną, płynną konsystencję. Wsypuję ostatnie suche składniki. Przemieszam. O ile dobrze pamiętam, to jeszcze muszę dać jedną łyżkę jogurtu. Dobra. Został już nam tylko ostatni składnik. Otarta skórka z jednej pomarańczy. Otarta skórka spowoduje to, że ciasto będzie miało naprawdę bardzo, bardzo fajny i intensywny pomarańczowy aromat. Jeszcze do tego będą plastry pomarańczy ułożone na dnie formy. Naprawdę wszystko przejdzie bardzo fajnym pomarańczowym aromatem. Słuchajcie, formę do pieczenia wyłożyłem sobie papierem do pieczenia. Chodzi o to, żeby podczas pieczenia plastry pomarańczy nie przykleiły się do dna formy, żebyśmy później mogli wyciągnąć to ciasto z takimi pięknymi plastrami pomarańczy. Wykorzystam co do jednego. Jeszcze bardzo ważne, jeżeli mamy końcówkę pomarańczy, które bardzo są przydatne, takie mniejsze, to nie układamy je tą ładniejszą stroną do góry, tylko tą taką ładniejszą stroną układamy do dołu, bo ciasto, jak wyciągniemy z formy, będziemy przewracać do góry dnem. Dobra. Ciasto przelewam do formy. Trzeba się teraz tak postarać, żeby nie popsuć tego naszego rysunku z pomarańczy na dnie. Ciasto gotowe. Piekarnik nagrzany do temperatury 170-175 stopni. Czas pieczenia 40-45 minut, ale przed wyjęciem ciasta z piekarnika sprawdzimy wykałaczką, czy ono jest już upieczone. Po gotowaniu pomarańczy został nam syrop. On nie jest bardzo gęsty, ale ja bym chciał, żeby on był gęstszy i dlatego na wolnym ogniu będzie mi odparowywał, bo później właśnie tym syropem ładnie przesmarujemy całe ciasto. Sprawdzę, jak tam nasze ciacho w piekarniku, bo już czas na to, żeby go wyciągać. Zobaczcie, ładna złota skórka. Niech ostygnie. Ciasto już przestygło. Jest jeszcze trochę ciepłe, ale nie gorące. Myślę, że uda mi się to zrobić tak. Jest dość stabilne.
Moglibyśmy w sumie wyrównać dolną warstwę ciasta, ścinając dół. Jak bardzo chcecie mieć idealnie proste, możecie tak zrobić. Dobra. Zobaczcie, syrop jest już naprawdę gęsty. Nie jest to jeszcze karmel, ale taki naprawdę bardzo, bardzo gęsty syrop. Tym właśnie syropem przesmaruję całe moje ciasto. O, zobaczcie, jak nabiera ładnie blasku. I przy okazji dodaję jeszcze więcej smaku pomarańczy i zabezpieczamy je przed wysychaniem. Będzie bardziej wilgotne. Zróbmy to, jak ciasto jest jeszcze w miarę ciepłe. Nie czekajmy, aż wystygnie całkiem. Po prostu, żeby było jeszcze ciepłe. Tak naprawdę nasze ciasto jest już gotowe i nie wymaga żadnej dekoracji, ale myślę, że cząstki pomarańczy na pewno nie zaszkodzą. Chociaż dwie takie cząstki pomarańczy jako akcencik damy. I może coś do kontrastu, jakieś listki mięty rozweselą nasze ciacho. Wygląda bardzo apetycznie i wiecie, czego jestem pewien? Jestem pewien, że to ciasto wyląduje na playliście z ciastami i tortami i będzie jednym z lepiej wybieranych ciast, bo jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Jest tak, jak wam obiecałem. Mało pracy, dużo smaku. Piszcie w komentarzach, z jakimi cytrusami zjedlibyście najchętniej takie ciasto, albo jakich cytrusów używacie do pieczenia ciast. Piszcie wszystko w komentarzach. Na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby zaznaczyć dzwoneczek i być na bieżąco ze wszystkimi przepisami, nowymi przepisami, które pojawiają się na Kuchni Lidla. No i co? Subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!